Dzień dobry autoholicy, jak sami widzicie, mordka mi się zaciesza i w ogóle facjata szczęśliwa. Dlaczego? Są trzy powody. Po pierwsze, jestem tutaj na torze, który bardzo lubię. Po drugie, jest śliczna pogoda, którą też bardzo lubię. I po trzecie, najważniejsze, mamy tam cały skład pozytywnie nakręconych wariatów, którzy przygotowywują swoje maszyny do taksi driftu, który mam nadzieję zaliczyć. Drift to już oficjalna dziedzina sportu samochodowego, ale jakby historia driftu to nie jest historia ostatnich lat. Trzeba przyznać, że każdy kierowca rajdowy w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych jeżdżąc mocną tylnonapędową maszyną, musiał w sposób kontrolowany wpadać bokiem w zakręty, żeby to było efektywne, a przy okazji było efektowne. W Polsce drift mniej więcej od dziesięciu lat rośnie w siłę. Organizowane są wielkie teamy, zloty, samochody nawet za kilkaset tysięcy złotych. Ale czy to jest potrzebne, żeby ruszyć z tym projektem? Niekoniecznie. Możemy mniej więcej za około dziesięć piętnaście tysięcy zbudować samochód, który przynajmniej w teorii będzie nam dawał świetną zabawę i będzie całkiem bezawaryjny. I o czymś takim też chciałbym wspomnieć w tym odcinku. W naszym kraju drift mniej więcej od dziesięciu lat rośnie w po-, w siłę i popularność zdobywa coraz większą. E, jest to splot kilku czynników. Po pierwsze, ceny samochodów, tylnonapędówek z mocnymi silnikami właśnie w tamtym okresie zaczęły spadać. Po drugie, zawodnicy tacy jak Maciek Polody, który swoim eskortem zrobił mega robotę i szeszor na salonach Europy, pokazał, że Polacy też potrafią. No i co więcej, sklepy tuningowe coraz szerszy mają asortyment, więc można coraz taniej te samochody przygotować.
I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? Why? I remember saying twice, baby, I shouldn't drive. I should let you hold the keys, baby, take 'em inside. If you taking my advice, maybe then you survive. Yeah. I've been looking at the sky all night and see shit. Thinking how you died, but you said I could be shit. Now I'm on my grind, baby, look at me now. Look at me now, yeah. All this cash on me make 'em wanna go down. I can feel your cup, girl, I can make it slow down. I can show you up, baby, I'm a pofo. Sipping all day, baby, what you waiting for?
Jest dzisiaj ze mną na torze grupa pomorskich drifterów. E, wisienka na torcie, czyli Blanka,
Cześć.
Piter
Siema.
i Kuba.
Stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Cześć.
E, pierwsze pytanie do kobiety. E, co ty tutaj dzisiaj robisz?
Trenuję.
Trenujesz, czyli taki trening. E, a drift taxi, coś takiego?
Tak, mamy też drift taxi. E, za to, że możemy tutaj wjeżdżać na tor, przewozimy V I P ów.
Super, a ja się kwalifikuję?
E, no jak najbardziej.
No to dobrze.
Największym V I P-em jesteś.
Super, największy. Powiedz mi, Piterek, bo masz bardzo fajny strój. Tak, tak, a powiedz mi, z Arabii Saudyjskiej czy skąd to było?
One million dollar. Dokładnie mamy nowego sponsora z Arabii.
Aha, aha.
Zaczynamy od tego.
No to super, bardzo fajnie. Kuba, e, jak długo jeździsz?
Jakieś pięć lat profesjonalnie, osiem lat y, amatorsko.
A w drifcie?
No, tylko w drifcie.
<laughs>
Wcześniej nie jeździłem w żadnych rajdach.
Ja już od małego jeździłem, jak miałem dziesięć lat, dużym Fiatem zaczynałem, ale nie wiedziałem, że to jest drift.
O.
Ślizgałem się na jedynce, dwójce i właśnie mnie podniecało to, że szliśmy bokiem, a nie prosto.
I było fajnie. No chyba Blanka to ty najkrócej tutaj w tym gronie jesteś.
E, tak, e, dopiero od roku startuję tak poważnie w zawodach, a od dwóch lat już e, jeżdżę w drifcie.
Słuchajcie, bo będzie nas oglądać młodzież, tak? E, wiadomo, drift to są też pieniądze ogromne i tak dalej, ale chciałbym porozmawiać na temat, jak zacząć tą przygodę, nie wywalając budżetu rodzinnego do góry nogami. Czy macie jakieś pomysły, co kupić, tak na szybko, jakieś typy wasze?
Może rodziców samochód?
No, ale tylnonapędowy, co?
<laughs> Na początek.
Bo na ręcznym golfem to nie drift.
Tak jest. No.
Nie, podstawa.
Ale do tyłu można, nie? <laughs>
Podstawa to auto tylnonapędowe. Yy, najlepszą bazą w tym momencie taką niskobudżetową jest chyba E trzydzieści sześć albo E trzydzieści, albo E trzydzieści z silnikiem myślę minimum dwa zero, tak, żeby te jednak sto pięćdziesiąt koni tam e, pozwalało na łatwe wprowadzenie auta w poślizg.
Albo E trzy sześć.
E, I tyle, no, wystarczy zaspawać e, tylny dyferencjał i to na początek wystarczy.
I w zimę lub na mokrym można jeździć wtedy.
Jakieś, tak, i jakieś używane opony, żeby, żeby nie kupować nowych, nie, nie szargać budżetu,
Eco drift, eco drifting.
I to generalnie każdy młody kierowca, rozumiem, tak za normalne pieniądze jest w stanie, co?
tylko
Tak, ja zaczynałam od E trzydzieści sześć, spawany dyfer, silnik dwa i pół.
O właśnie.
E, To były moje porzą- początki, tak.
Szło. I szło.
Dawała radę, potwierdzam.
Dlatego nie ma co tak inwestować od początku w sprzęt, kupować nie wiem co.
nie.
Zacząć, no wiesz, no chyba że jest sponsor za ramię.
No chyba że jest sponsor za rami, to wtedy tak, nie?
Jeżeli y, młody kierowca kupi sobie tą E trzydzieści, tak? Czy wymagana jest klatka, nie wiem, jakieś przeróbki, żeby w ogóle wiedzieć, czy po prostu elektroszpera na hama i stare opony, jazda?
No dwie rzeczy najważniejsze, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to tor, nie ulice cywilne tutaj, żeby nie jeździć po mieście.
Mhm, no tak. Oj, tam ma parkingi.
<laughs> No ale aby, żeby słupów nie było, bo już widziałem filmik, jedzie, jedzie i bum, czy krawężnik.
<laughs>
No najlepiej, żeby nie było krawężników, żeby nie było słupów, zabezpieczony teren. No i eco drifting można uprawiać, ale klatka moim zdaniem to jest pierwsza rzecz, którą, którą bym zrobił, tak.
Wskazana, wskazana. No rzeczywiście, bo nawet głupi roll, coś się o
Y
Tak, tak.
krawężnik złapie, postawimy się na dachu, już może być problem.
No ja jeszcze dodam, że y, najważniejsze, żeby auto było sprawne technicznie, tak? Czyli żeby miało sprawne hamulce, układ kierowniczy, tak? Bo jednak to nam daje komfort i jazdy, i sprzęt.
Oświetlenie i klak.
Tak, tak, jeżeli jeździmy w nocy, to oświetlenie jest wskazane.
Nie, no ja... No tak.
Czy, czy ktoś z Was jeździł wcześniej w rajdach, jakichś takich amatorskich?
No
Mieliście
O, Piter chyba.
ja
przygody?
Nie.
Próbowałeś?
próbowałem też, też.
A powiedzcie mi, no bo jeśli chodzi o kontuzjogenność na przykład dla kierowców, wiadomo, w rajdach nawet amatorskich zdarzają się wypadki i one bolą, tak?
Nie, i trup jest w rajdach.
No,
Ostatnio właśnie tydzień temu byłem teraz, ten weekend. I te rajdy takie właśnie już K J S, S K J S, jak akurat brałem udział w takim R O, S K J S, to rzeczywiście po dwieście między drzewami już lataliśmy.
no to już, to już jest za dużo.
To ja myślę, że jak coś by poszło nie tak, to jest...
Tak. A drift de facto jest bezpieczny, poza samochodami, które gdzieś tam się poobcierają i oponami, które zużywacie na, nagminnie, to to jest bardzo.
Bardzo.
Jeszcze trupa nie było w drifcie.
Jeszcze trupa nie było. No dobra, no mam nadzieję, że dzisiaj też trupa nie będzie. Zaraz zobaczycie, co oni potrafią. A ja was zapraszam, żebyście pokazali ten balet na asfalcie, bo to jest balet na asfalcie.
Zgadza się.
Dokładnie tak jest.
Jazda figurowa.
Ra- jazda figurowa, o tak.
Jazda figurowa.
Jak
Dzięki. Do zobaczyska na torze.
Dzięki.
No ten człowiek spadł nam z nieba, słuchajcie, dosłownie i w przenośni. Tomek Kuchar, człowiek legenda, ikona, ikona, ikona.
U. No nie przesadzaj z tą legendą.
Słuchaj, co ty tutaj robisz?
Nie przesadzaj po pierwsze z tą legendą, po drugie z tą ikoną, a po trzecie z tym spadaniem z nieba, bo to akurat
No, no tak, wiesz, jakoś wyszło. Słuchaj, powiedz mi, e, przyjechałeś tutaj, nie wiem, popatrzeć na drift, pouczyć się. <laughs>
przyjechałem na fajny event, który dzisiaj tu będzie na tutejszym autodromie Pszczółki zorganizowany, który będzie polegał na wielu, wielu atrakcjach, które nasi goście będą dzisiaj mieli, ale nie będę na razie mówił, żeby nie zdradzić em, tych tajemnic, a poza tym powiem, powiem szczerze, że cieszę się na każdą możliwą okazję, em, że tak powiem, nauki to oczywiście swoją drogą, ale przede wszystkim możliwości pojeżdżenia na zamkniętym obiekcie, bo <clears throat> dzisiaj będzie, będzie jakby um, i fajnie, i pożytecznie, bo przede wszystkim goście będą, i bezpiecznie oczywiście, bo jesteśmy na fachowym obiekcie, bo po pierwsze goście będą mieli atrakcje, będą mieli, no już zdradzę jedną informację, że będą mieli taki e, drift taxi, e, z, faktycznie z chłopakami, którzy ogarniają.
Aha. Mhm. Oczywiście. Nauki. I bezpiecznie. Tak. Mhm. Torebki na wymioty dają?
No, pewnie tak. A po drugie, chłopaki będą mogli sobie potrenować i to w fajnych warunkach, no bo takimi samochodami nie można trenować, czy w ogóle nie można takich rzeczy robić na publicznych, otwartych placach, a niestety miejsc, gdzie można wjechać i tak pohałasować i posmażyć gumy też jest coraz mniej. To są tak zwane kursy z zagrożeń w ruchu drogowym. Jak ktoś zobaczy, w jaki sposób jego samochód niestety może się zachować, to wtedy więcej o tym myśli, jeździ spokojniej, wolniej, naprawdę zdejmuje nogę, zdejmuje nogę z gazu i przewiduje.
<laughs> Bardziej przewiduje. I bardziej przewiduje.
Przewidywanie to jest najważniejsza rzecz.
O Boże, Jezu, jak ja się cieszę, że ja z tobą gadam. Po, uwierz mi, że naprawdę jesteś taką ikoną dla mnie, wiesz.
Co ty gadasz? Co?
Ale dobra, jeszcze raz, słuchaj, dobra.
Przestań, bo zaraz zostaniesz...
Trzymaj się, dziękuję Ci ślicznie za możliwość, życzę Tobie jak najwięcej dobrego i...
Dzięki, a jeszcze dzisiaj mam niespodziankę jedną, ale to pewnie będziecie widzieli za chwilę.
Tak?
Na razie ci nie powiem.
Okej, trzymam się za słowo. Słowo się rzekło, w pasach, kask. Blanka mnie trochę nastraszy, mam nadzieję, że będzie dobrze. Słuchaj, ktoś Ci wymiotował Ci w samochodzie już?
Na szczęście nie.
Jeszcze nie, no to może będę pierwszy.
Ale drift to nie tylko zawodnicy, którzy spijają śmietankę. To też cały serwis, obsługa techniczna, ludzie, dzięki którym oni mogą się ścigać. Zobaczcie, ile tutaj opon, narzędzi, części.
Yeah. Stack up packs to the gas for the week. Yeah. Yeah. Stack up packs to the gas for the week. Yeah. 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 Packs to the gas for the week. Yeah. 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 Yeah, taking my life, thinking it's right, switching and missing the point to the type, washing the thoughts in the back of my mind, telling that I know for fact that they mine. Watch me, I'm so low, I walk with your photo, take money from the locked door, bitch move back what you came for, swinging down the waterway, take a dip in the Flashe, I come with the landscape. I run with the wrong day. Tell me, bitch, that I wait outside. Tell me shit that I never hide.
Wśród tych wszystkich załóg jedna osoba zwróciła moją szczególną uwagę i to aż chciałem przedstawić. Cześć!
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć! Ile masz lat?
trzynaście.
trzynaście lat. Masz prawo jazdy?
Nie.
I będziesz się tutaj ścigał?
Tak.
To jest twój samochód?
Tak.
No nie mam nic do dodania. Jak, to jest dla mnie... Od jak dawna się ścigasz?
O, to jest mój drugi sezon. Od grudnia dwa tysiące piętnastego.
Czyli jedenaście lat miałeś?
Tak.
Tata pozwala?
No, <laughs> tutaj no, tata pozwala, tak.
Tata umożliwia. Gratuluję taty. Ja tobie życzę sukcesu. Powiem ci, życzę, żeby każdy, każdy z młodych chłopaków miał możliwość tak spędzać wolny czas. Super. Jeszcze raz.
Ja bardzo dziękuję.
Piona! Słońce chyli się ku zachodowi, temperatura spada, ale to był i tak bardzo gorący dzień. Tyle emocji. Spotkałem trzynastoletniego driftera, spotkałem Tomka Kuchara, spotkałem dziewczynę, która przewiozła mnie po zakrętach tak jak żadna inna, więc o, emocji pełno. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli też chcecie, żeby było więcej driftu na tym kanale, mówcie o tym. Postaramy się załatwić dla Was odcinki z samochodami, z załogami, z kierowcami. Może będą rajdy. W każdym razie czekam na Wasze komentarze i feedback taki od Was, co tutaj poprawić. Ja idę dalej się bawić dobrze z ekipą. Trzymajcie się. Nara!